W momencie, kiedy my się deklarujemy już na, <clears throat> na związek <clears throat> i mówimy, że jesteśmy w związku, to y, y, potrzebujemy do niego coś wnosić. Ale co my wnosimy do tego związku? Energię. Głównie energię wnosimy. Y, ta energia się przejawia poprzez ten majątek, który mamy, poprzez pieniądze, poprzez opiekę nad drugim, y, poprzez y, czułość, delikatność, y, poprzez y, y, jakby opiekowanie się i tworzenie tego, te, tego ogniska. To wszystko y, się liczy i, i wszystko potem procentuje, y, bo kiedy energia przestaje płynąć i ja już nic nie wnoszę, czyli nie przychodzę z radością do domu, nie pytam, jak ty się masz, albo co tam się z dziećmi stało, tak? Jak ci minął dzień, kiedy jesteś obojętny, obojętna, to to wszystko, prawda, się niweluje. I ja sobie przypominam taki film Jańcio Wodnik z, z panem Pieczką. I on właśnie gra tego Jańcia i siedzi, siedzi przy stole, jedzą zupę, pamiętam dokładnie tą scenę. Ona mu tą zupę ugotowała, podała i on mówi, mówi babo, nie, nie dokładałaś do pieca i wygasło.
Hmm.
No i to jest cała filozofia.
Hmm.
Ale oboje musimy do tego pieca dokładać, tak? Czyli nasz pomysł.
No tak, bo to ogień trzeba podsycać razem, a nie, że tak, że jedna osoba.
Tak, stale, a nie, a nie też zrywami, bo no też tak bywa.
Mhm.